Faul, tak, ale sędzia stosuje przywilej korzyści. Giroud. Będzie bramka! Tak, gol!
Goal for the visitors, number 12, Olivier Giroud.
Wyrównująca bramka, ależ zwariowany początek tego spotkania. Co będzie dalej?
Spodziewam się, że ataki z obu stron wcale nie zelżeją. Przecież remis w tym spotkaniu nikogo nie zadowala.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Gabriel Jesus. Niestety strata piłki. Ndidi. Olivier Giroud. Prostopadłe podanie od Oliviera Giroud. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Fabinho traci piłkę. Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
Jak to wpadnie, będą prowadzić. Tak, mamy bramkę, proszę państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza.
Goal for the visitors, number 12, Olivier Giroud.
Werner zbliża się do pola karnego. Ma miejsce, by dośrodkować. Thomas Delaney. Fabinho. Julian Brandt. Timo Werner. Zawodnicy szanują piłkę, nie kwapią się do nieprzygotowanych podań. Julian Brandt! De Gea, co za parada!
Wspaniale teraz ratuje swój zespół przed utratą gola.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Świetnie się spisał, bramkarz mu dziękuję. Laporte. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ładne wejście, przejęcie piłki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Za linię obrony bardzo sprytnie. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Olivier Giroud. Giroud przed szansą. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
Goal for the visitors, number 12, Olivier Giroud.
No to jest trzecia bramka, hat-trick jest dzisiaj w fenomenalnej formie. Zagrywa piłkę na skrzydło. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Giroud. Marcus Rashford. Uwaga, co z tego wyniknie? Świetnie zagrywa Eriksen. Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej.